Witam Państwa w czwartek, 12 dnia lipca. Wczoraj głównym wydarzeniem dla rynków był odczyt protokołu z posiedzenia FOMC, który mieliśmy o godzinie 20. W tymże protokole inwestorzy zostali niestety rozczarowani i obserwujemy dziś reakcję na tenże protokół. Euro jest wciąż wyprzedawane, akcje spadają, a surowce tanieją. Jeśli chodzi o główną parę walutową, jaką jest euro-dolar, to obserwujemy tutaj zniżkę już do poziomu 1,2160. Jest to nowe, kolejne minimum na tej parze walutowej i tym samym od strony oznaczeń znanych z teorii Elliotta możemy tutaj kontynuować wyprzedaż na fali piątej. Pierwszy z zasięgów, czyli równość do fali pierwszej, został już osiągnięty, przełamując poziom 1,22 i następnie pierwsze ze wsparć wypada w okolicach 1,2150, a następnie dopiero przy poziomie 1,19, gdzie znajduje się mierzenie 161,8% fali pierwszej. Trend w długim terminie może tutaj jedynie zmienić wybicie górą z zarysowanego kanału spadkowego. Spadki na głównej parze walutowej wpływają także na notowania złotego, który dzisiaj jest wyprzedawany po tym, jak jeszcze wczoraj zdecydowanie się umacniał i tak w stosunku do euro. Testujemy dziś poziom 4,20 zł. Wczoraj odbiliśmy się od dolnego ograniczenia w formacji klina zniżkującego. Wyszliśmy nad poprzedni dołek 4,18 zł i gdyby tym razem rynek opuścił już wspomnianą formację górą, wtedy też kolejny zasięg to 4,25 zł. Natomiast pozostanie wewnątrz opisywanej struktury mogłoby prowadzić jeszcze do zniżki w okolicy 4,14 zł, gdzie znajduje się lokalne wsparcie. Wspomniana przecena na rynku surowców dotyczy również rynku złota, gdzie zbliżamy się do bardzo istotnych technicznie poziomów. I mowa tutaj o dolnym ograniczeniu w formacji trójkąta symetrycznego, którą właśnie testujemy, a także o poziomach 1550 oraz bardzo kluczowym wsparciu 1520 dolarów za uncję. W przypadku przełamania tychże poziomów moglibyśmy zniżkować nawet w okolicy 1460 dolarów za uncję, gdzie wypada modelowy zasięg dla wspomnianej formacji trójkąta. Gdyby jednak rynek po raz kolejny wybronił wspomniane wsparcia, wtedy też celem dla kupujących mogła być linia poprowadzona po szczytach, a więc okolice 1600 dolarów za uncję złota. Natomiast na kontrakcie na indeks WIG20 staramy się wybronić strefę wsparcia po kilkudniowym spadku. I mowa tutaj o strefie 2147 punktów do 2120 punktów. Na razie obserwujemy tutaj formację świecową przypominającą młot, jednakże do jej potwierdzenia będziemy potrzebowali zamknięcia przy dzisiejszym maksimum, a więc poczekajmy na zamknięcie dzisiejszej sesji. Jeśli rzeczywiście taka formacja się pojawi, wtedy też możemy liczyć na większe odbicie ponownie w okolicy nawet 2200 punktów. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na xtb.pl do strefy analitycznej.